Cześć wszystkim, nazywam się Bartłomiej Cienciała, prowadzę taping medyczno-sportowy w CKKS od 12 lat. Chciałbym Wam szybciutko przedstawić, czym różni się to szkolenie od innych szkoleń z plastrowania dostępnych na rynku. Przede wszystkim na tym szkoleniu poznacie trzy rodzaje plastrowania. Plastrowanie elastyczne, plastrowanie sztywne i plastrowanie dynamiczne. Plastrowania elastycznego chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, tak? Taśmy Kinesiology Tape dostępne na rynku w przeróżnych wariantach. To będzie podstawowy element, bo od tego musimy zacząć szkolenie. Plastrowanie sztywne, które jest świetnym uzupełnieniem plastrowania elastycznego, gdzie dodanie jednej taśmy zmienia nam całkowicie właściwości całej aplikacji. I plastrowanie dynamiczne, gdzie mamy taśmę lateksową, rozciągliwą w każdym kierunku. Jest to ulepszony produkt taśmy Kinesiology Tape. Natomiast jest już wiele lat w Polsce mało znane. Te wszystkie trzy rodzaje plastrowania poznacie na szkoleniu Taping Medyczno-Sportowy w CKKS. Słuchajcie, na szkoleniu z tapingu medyczno-sportowego nie ma schematów. Początek jest taki, poznajecie zasady, jak działa taśma, co ona robi ze skórą, z powięzią, z mięśniami i to Wy będziecie tworzyli aplikację. Jak już poznacie zasady, stworzycie aplikację, omówimy sobie je, czy one były dobre, czy złe, wyeliminujemy wszystkie błędy dotychczas robione. Na drugi dzień oczywiście pokazuję aplikacje trudne, skomplikowane, gdzie trochę będzie takich rzeczy, że powtarzacie. Nie dostaniecie tutaj tak zwanego małpkowania, czyli ja powiem, że macie wyciąć 15 cm taśmy rozciągnąć na 30%, bo jest to mało skuteczne. To są narzędzia pracy, które wybieracie do dysfunkcji waszego pacjenta, do tego, co jemu dolega. Tak naprawdę padają pytania, czy ja wierzę w tejpy. Oczywiście, że wierzę, jeżeli robicie je z głową. Jeżeli macie jakiś cel aplikacji, traktujecie to jako narzędzia swojej pracy. Jak będziecie potrafili miksować te taśmy ze sobą i uzyskiwać efekt, jaki jest potrzebny u waszych pacjentów. Jeżeli chcecie robić tylko schematy, tutaj zbyt dużo ich nie będzie, natomiast będzie wiedza, myślenie, tworzenie aplikacji, bo każdy pacjent jest odrębną osobą, każda dysfunkcja u danej osoby, mimo że wygląda podobnie, musi być klejona troszeczkę inaczej i to Wy wybierzecie, jak to zrobić, to Wy się nauczycie, jak z głową używać tych taśm, żeby to były narzędzia pracy, w które uwierzycie, Wasi pacjenci uwierzą, będziecie to stosować non-stop. Zarówno w sporcie, jak i w fizjoterapii, w leczeniu pacjentów prywatnych, NFZ-owych, nie ma to znaczenia. Świetne metody pracy, które się uzupełniają i dobrze znać całokształt, żeby wiedzieć, co używać. Także zapraszam na szkolenia do CKKS-u. Bartłomiej Cienciała, dyrektor CKKS-u. Pozdrowienia.